dwadzieścia siedem i pół, dwadzieścia siedem i pół. Dzień dobry, witam, Andrzej Pasieka Ule. Zapraszam do następnego filmu. Chciałbym pokazać, co do tej pory zdążyłem zrobić. To jest ul numer jedenaście, ul wielkopolski. Nadstawkę robię takie same jak gniazdo, z tym, że po prostu ją nie ocieplam, bo na lato raczej będę patrzył więcej wentylacji, żeby było. I chciałem pokazać yy, następne ule z tamtej strony, zapraszam. Tu mam porobione parę sztuk, proszę. Zostało tylko daszki poprzykrywać. Jest porobione. To zbijam właśnie numer, tak jak mówiłem, jedenasty. Zostało mi jakieś dwieście parę ramek jeszcze do zbicia. Wczoraj zacząłem robić pomału tak samo ramki. I chciałem jeszcze zaprosić na moje pasieczysko tutaj przy samym domu. Na następny rok chcę je wywieźć po prostu już docelowo na pasiekę. Kupiłem zimą, zimą, przepraszam. Kupiłem teraz na jesień trzy odkłady od takiego znajomego i postanowiłem, że na wiosnę wywiozę je gdzieś na rzepak, tak żeby nie były za blisko domu i potem zawiozę je na pasieczysko, bo pasieczysko mam około niecałe kilometra stąd, to jest trochę za blisko. Nie chciałbym, żeby te pszczoły wracały. Zapraszam teraz do uli na zewnątrz, na pasieczysko. Na mnie. Najpierw na mnie. To są moje właśnie ule przywiezione od kolegi. Strasznie osy latają, rabują. Gdzieś w pobliżu musi być gniazdo. Co chciałem pokazać. Znaczy one są tutaj na ośmiu chyba ramkach, czy dziewięciu, ten ul numer dwa. Z tym, że dałem nadstawkę po to, żeby potem można było jakieś ocieplenie dorzucić. Tak to wygląda od strony ula, proszę zobaczyć.
O. A to jest ul, który po prostu kupiłem ze styropianu. Chciałem zobaczyć, co to jest. No widzę, że tutaj pszczoła raczej słabo siedzi. Mało lotu. Jedynka i dwójka ładnie chodzi po środku, ta trójeczka coś słabo. I no tu widzicie Państwo, tu jest zabudowa, tu raczej pszczół nie mogę trzymać, to tylko będę tam dalej trzymał uliki weselne, żeby do yy, matki, po prostu matki ciągnąć yy, z ulików weselnych. Zapraszam na następny filmik. Andrzej Pasiekaule. Dzisiaj jest yy, trzydziestego października. I zapraszam.